Dzień dobry, tutaj Dorota. Jestem w Saint Charles, a w, w Rossie, tak można powiedzieć. Przyjechałam do Ross, żeby zobaczyć, co tutaj mają, bo akurat jestem w Saint Charles i przejeżdżałam sobie, myślałam, zobaczę, jak u nich wygląda, czy jest różnica między ich a naszym. I zobaczcie, jakie mają już piękne dekoracje świąteczne. Także już za niedługo zaczniemy dekorować na, na święta. A dzisiaj jest sobota, to jest dużo ludzi, ale jak przyjadę sobie w taki inny dzień, tak spokojnie, to wtedy można wszystko pooglądać. Ten piesek mi się podoba. Nie wiem, czy go będzie widać. Czekajcie, tak stanę dalej. Ten piesek mi się podoba. Zresztą wszystko. Zawsze lubię święta i wszystkie takie świąteczne rzeczy mnie, mnie zachwycają. Także żegnam się. Chciałam tylko pokazać troszkę takich świątecznych, świątecznych rzeczy. No, ktoś tu buty zostawił, raczej nie świąteczne, <laughs> ale sobie leżą. Stoją raczej niż leżą. No zobaczcie, jaką ma fajną buźkę. Także bardzo ładne takie świąteczne. Jak ktoś coś potrzebuje, jakieś nowe takie duperelki na święta, no to można coś znaleźć. Ja, ja zawsze mąż do mnie mówi, ty zawsze coś przyniesiesz nowego na święta, bo święta to takie moje ulubione. Więc on mówi, ty zawsze mi, jak nie na Halloween, to na święta. To jest prawda, ja mam najwięcej właśnie świątecznych i halloweenowych dekoracji. No ale jak się można oprzeć, jak to wszystko takie nowe i piękne. To żegnam się. Na razie. Pa!